Klasyfikacja wszystkich wzorów związanych z trójkątem prostokątnym. Narysujmy sobie dany trójkąt prostokątny A B C. I teraz tak, może zacznijmy od tego, jak obliczyć pole trójkąta prostokątnego. Pole to jest jedna druga A razy B. No najzwyczajniej, naj, najzwyklejszy wzór, najzwyczajniej w świecie, jedna druga podstawa razy wysokość. Ponadto już to wiemy, że działa twierdzenie Pitagorasa. Tak samo analogicznie do trójkąta równobocznego zapiszmy sobie wzór na wysokość. Tym razem będzie to wysokość wychodząca z wierzchołka kąta prostego. Nazwijmy ją sobie h i wzór na h to jest, uwaga, albo A B przez C, czyli przyprostokątna przyprostokątna przez przeciwprostokątną, albo h to jest x jeden razy x dwa, z tym, że to h będzie do kwadratu. Co to jest x jeden i x dwa? To jest, to są odcinki, na które wysokość podzieliła nam przeciwprostokątną. To jest x jeden, to jest x dwa. I może automatycznie zróbmy sobie jakieś zadanie związane właśnie z tymi wysokościami, ponieważ później dojdą nam następne wzory. Chciałbym, żebyśmy obliczyli e, wysokość trójkąta e, równobocznego wychodzącą z wierzchołka kąta prostego, mając informację taką, że podzieliła ona przyprostokątną na odcinki pięć i dwanaście. No dobrze, możemy nawet policzyć jego pole, może będzie nawet lepiej. Zobaczcie, jeżeli ja tutaj oznaczę to sobie jako h, to już wiem, że h kwadrat równa się pięć razy dwanaście. To jest właśnie zastosowanie tego wzoru. Czyli h kwadrat jest równe sześćdziesiąt. Czyli h to jest pierwiastek z sześćdziesięciu, bo wiemy, że h jest liczbą dodatnią. To jest cztery razy piętnaście, czyli dwa pierwiastek z piętnastu. I teraz, aby policzyć pole tego trójkąta, zastosuję wzór jedna druga razy c razy h. Zobaczcie, tutaj mam c moje, czyli podstawę razy wysokość, tak? Czyli będzie pole równa się jedna druga razy siedemnaście razy dwa pierwiastek z piętnastu. Dwójeczki mi się skracają i mamy siedemnaście pierwiastek z piętnastu, tak? Tutaj mamy pole tego trójkąta. Równie dobrze można by było tutaj zastosować jakieś twierdzenie Pitagorasa. Te wzory, które tutaj mamy wyprowadzone, one bezpośrednio wynikają z twierdzenia Pitagorasa, rozwiniętego trzy razy, jeżeli byśmy zrobili twierdzenie Pitagorasa w tym trójkącie, w tym trójkącie oraz w tym trójkącie. Dobrze, czyli to mamy już przećwiczone. E, teraz przejdźmy do okręgów wpisanych i okręgów opisanych na trójkącie prostokątnym. Może zacznijmy od okręgu opisanego. Przed chwilą już mieliśmy informację o tym, że jeżeli trójkąt prostokątny jest wpisany w okrąg, to promień okręgu opisanego jest równy połowie jego przeciwprostokątnej, czyli R równa się jedna druga C. No tutaj bez większych fajerwerków, to już wiemy, to już wykorzystywaliśmy. Natomiast bardzo fajną zależnością jest podział przez okrąg wpisany w trójkąt prostokątny. Zobaczmy.
Jeżeli narysuję sobie jakiś trójkąt wpisany <clears throat> w trójkąt równoboczny, prostokątny, uwaga, zawsze dzielcie sobie nasz trójkąt promieniami. Zobaczcie, R, R, R. Tutaj mamy wszędzie kąty proste i to jest taki podstawowy podział, jeżeli chodzi o trójkąt prostokątny. I teraz co tutaj się dzieje? Jeżeli tutaj wszędzie mamy długości promieniów, tutaj nam się promieni, to tutaj mamy kwadrat. I teraz, jeżeli ta długość to jest b minus r, ponieważ cała była b, tutaj mamy r, to tutaj jest b minus r. Uwaga, tutaj też mam b minus r, ta długość. To się nazywa twierdzenie o odcinkach stycznych. Zobaczcie, promienie są pod kątem prostym do boku, w punkcie styczności oczywiście. Czyli tutaj i tutaj mamy tą samą długość. Identycznie jest z drugiej strony. Jeżeli długość boku jest a, tutaj mamy r, to tu jest długość a minus r. W tym przypadku tutaj też będzie a minus r. Bardzo fajne zadania można tutaj <clears throat> wynaleźć. I długość promienia okręgu wpisanego to jest a plus b minus c na dwa. Taki wzorek jest też spotykany w karcie wzorów. I zróbmy sobie może takie zadanie. Promień okręgu wpisanego w trójkąt prostokątny będzie miał długość dwa, natomiast przyprostokątne, a może jedna z tych przyprostokątnych, będzie miała długość, czyli załóżmy A będzie miała długość pięć. Niech będzie. I teraz mamy obliczyć obwód L równa się znak zapytania. Zobaczcie. Narysuję trójkąt prostokątny i teraz dzielę sobie. Okrąg wpisany, dzielę sobie promieniami. Tutaj sobie dwójeczki wpiszę dwa, dwa i dwa. Czyli tutaj też mam dwa, tutaj też mam dwa. I teraz zakładam sobie, tutaj mamy oczywiście kąty proste, że tutaj mamy długość pięć, bo taka jest długość boku, więc tutaj będę miał trzy. Od razu stwierdzenia o odcinkach stycznych tutaj też mam trzy. Natomiast ja wiem, że tu są moje niewiadome x i x. I teraz muszę je wyznaczyć. Czyli stosuję twierdzenie Pitagorasa. Twierdzenie Pitagorasa. Czyli mamy pięć do kwadratu, dodać dwa plus x do kwadratu jest równe trzy plus x do kwadratu. I otrzymujemy równanie kwadratowe. dwadzieścia pięć. Dodać, uwaga, wzory skróconego mnożenia. No my w tym już jesteśmy naprawdę bardzo zaawansowani. dziewięć dodać sześć x dodać x kwadrat. I zobaczcie, x kwadrat mi się fajnie skracają. Mamy dwadzieścia dziewięć dodać cztery x równa się dziewięć dodać sześć x, czyli po uporządkowaniu dwadzieścia równa się dwa x, x jest równe dziesięć. Miałem obliczyć obwód. Jeden z boków ma pięć, drugi z boków ma dwanaście, trzeci z boków ma trzynaście. Łącznie mamy wynik trzydzieści i to jest mój obwód trójkąta prostokątnego. Tak jak mówiłem, podział poprzez okrąg wpisany w trójkąt prostokątny, zawsze promieniami. I potem możemy sobie stosować twierdzenie o odcinkach stycznych.